Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was zapowiedź na Stranger Things w Brawl Stars, które będzie za 5 dni i 10 godzin. Moje konto w Brawl Stars to Paweł, jak widzicie 37 932 pucharki. Zapraszam was tutaj, pograjmy sobie i w ogóle. Jak będę miał czas, to może nawet z kuzynem se tutaj pogram rundy kwalifikacyjne do rankedów i takie tam 576 pucharków na zadymiarzu Leonie i jeszcze ranga jakaś tam 10. poziom mocy, gadżety odblokowane, więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad 59 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz to wydarzenie Stranger Things będzie organizowane dopiero w Brawl Stars za 5 dni i 10 godzin, więc wam zapowiadam tą nową serię z nowej mapy, gdzie będzie nowe wydarzenie. Stranger Things, wydarzenie kolaboracyjne. Nowe tryby gry, wygrywaj w starciu po drugiej stronie i łowach w Hawkins, by zdobywać gofry. Obrażenia od poparzenia przy trafieniu umiarkowane. Otwieraj pakiety kart, wymieniaj gofry na pakiety, by odblokować więcej talii kart zadymiarzy i przedmioty kosmetyczne wydarzenia. Najdziwniejsze pakiety mogą zawierać specjalne przebrania Stranger Things i nie tylko. Czyli to dopiero wszystko zobaczymy w nowym sezonie już karnetu zadymiarskiego, który będzie się kończył za 5 dni i 10 godzin, to wtedy to się odtworzy za 5 dni właśnie i 10 godzin. To Stranger Things. A na razie jest Brawloween, czyli za 5 dni wrócę tutaj i będę grał to wyzwanie Stranger Things. Zapowiadam wam, że za 5 dni będę nagrywał tą serię ze Stranger Things w Brawl Stars. Jak tylko już się misja odnowi, to wtedy was powiadomię i będziemy mogli zagrać sobie w to Stranger Things na Brawl Stars i tyle. Coś tam sobie potrafiamy, zagramy jakieś parę mecze i coś sobie poulepszamy, jakieś zadymiarzy, gadżety sobie pokupujemy i w ogóle. A karnet zadymiarskim z tym będzie problem, ale coś wykombinuję. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka zapowiedzi Stranger Things w Brawl Stars.
Z nowymi przedmiotami kosmetycznymi, zadymiarzami, wydarzeniami i w ogóle wszystkim i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, dobranoc, papa.